Tymczasem Lulejka przysiadł się do Gburii Furii i plótł jej niestworzone androny. Gburia Furia z każdą chwilą wydawała mu się piękniejsza. Powtarzał jej, że równie anielskiego jak jej oblicza nie zdarzyło mu się oglądać nawet we śnie, że jest starsza od niego to głupstwo. Gotów jest poślubić ją każdej chwili, gdyż ona jedna może mu dać szczęście. Na to tylko czekała chytra ochmistrzyni. Poślubić następcę tronu Paflagonii było szczytem jej marzeń. Przewrotna kobieta pośpieszyła czym prędzej do sąsiedniego pokoju i napisała na dużym arkuszu papieru następujące oświadczenie. My, z Bożej łaski jedyny syn i następca nieboszczyka króla Seriozo, władcy państwa paflagońskiego, ślubujemy niniejszym i ręczymy słowem rycerskim pojąć za żonę najmilszą sercu naszemu, czcigodną, słodką i cnotliwą Kunegundę Gryzeldę, dwojga imion, hrabinę Gburię Furię, wdowę po nieboszczku Antonim Gburiano. Co piszesz, słodka Gburciu? Spytał Lulejka, wyciągając się wygodnie na otomanie przylegającej do biurka. Och, to zalecenie, żeby wobec nadchodzących mrozów wydano ubogim naszego miasta pewną ilość węgla i ciepłej odzieży. Odparła przewrotna ochmistrzyni. Drogi książę, dodała z czułym uśmiechem, zrób mi tę łaskę i podpisz ten dokument w zastępstwie króla i królowej, bo jak widzisz, śpią oboje. Nie wątpię, że twój podpis wystarczy. Jak już wiemy, Lulejka był bardzo dobrodusznym i łatwowiernym chłopcem, nie przeczuwając więc podstępu, podpisał podany mu przez hrabinę dokument. Gburia Furia zaś wsunęła świstek do kieszeni i dalejże zadzierać nosa do góry. Czuła się już większą panią od samej królowej, bo wszakże miała poświadczone czarno na białym, że zostanie wkrótce żoną prawowitego następcy tronu Paflagonii. Nie raczyła już nawet kiwnąć głową swojemu przyjacielowi, ministrowi Mrukiozie, bo dopiero teraz, kiedy się uczuła przyszłą władczynią państwa paflagońskiego, zaczęła spoglądać na niego jak na łotra, który ograbił jej przyszłego męża z majątku.
A kiedy już każdy z gości z zapaloną świecą w ręku udał się do swej komnaty, kiedy królowa i księżniczka Angelika ułożyły się do snu, Gburia Furia przeszła także do swoich apartamentów i przez dobrą godzinę nie przestawała ćwiczyć ręki w umieszczeniu następujących podpisów na arkuszu białego papieru. Gryzelda, królowa Paflagońska, królowa Kunegunda, Kunegunda Gryzelda, królowa Paflagonii, jej królewska mość Gryzelda Kunegunda i wiele innych jeszcze. A w myśli jej snuły się najcudniejsze marzenia o przyszłym panowaniu. Na dźwięk dzwonka rozlegającego się z pokoju hrabiny Gburifuri nadbiegła służebna Ruzia, żeby zwinąć jej włosy w papiloty. Gburia Furia była dziś w tak różowym humorze, że przemówiła uprzejmie nawet do Ruzi. Ruziu, powiedziała, uczesałaś mnie dziś tak ładnie, że należy ci się jakaś pamiątka. Masz tu 5 dukat, to jest, chciałam powiedzieć, o, weź sobie ten śliczny pierścionek, który znalazł, to jest, chcę powiedzieć, który jest od dawna w moim posiadaniu. To rzekłszy, podała Ruzi mały, niepozorny pierścionek, znaleziony rankiem na podwórzu zamkowym. Klejnocik, włożony przez Ruzię, przylgnął natychmiast do jej paluszka, jakby był ukuty dla niej. Jaki ten pierścionek podobny do obrączki, którą nosiła księżniczka, zawołała. Cóż za myśl! Wykrzyknęła Gburia Furia. Mam go już z dawien dawna. Okryj mi lepiej nogi pierzyną. Brrr, jakie zimne noce. Pójdziesz teraz najpierw do sypialni królewicza Lulejki i dobrze wygrzejesz mu łóżko szkandelą. Wrócisz potem i poprujesz moją zieloną jedwabną suknię i jeszcze zrobisz mi na poczekaniu jaki ładny czepeczek na rano. Potem zacerujesz mi pięty w pończochach, no, a potem będziesz mogła pójść spać. Tylko pamiętaj przynieść mi o 5:00 z rana gorącej herbaty z sucharkami. Czy jaśnie pani każe wygrzać szkandelą także i łóżko księcia Bulby? Zapytała Ruzia. Ale zamiast odpowiedzi spod stosu pierzyn i poduszek doszło ją tylko dziwne mruczenie i sapanie. O, ha, o. Hrabina Gburia Furia chrapała w najlepsze.